Dzieci, które mają problemy z edukacją matematyczną, z matematyką, z liczeniem, z przeliczaniem, czują się na zajęciach z Ekomatikiem rewelacyjnie. Kinga Ludorowska, nauczyciel edukacji wczesnoszkolnej w Szkole Podstawowej nr 2 w Ustroniu. Klocki dają im taką swobodę działania. Mogą przeliczać, dodawać, odejmować. Te klocki są w stonowanych kolorach, są wykonane z drewna, a więc nie rozpraszają dzieci. Nie ma tutaj nadmiaru bodźców, przerysowania kolorami. Dzieci fajnie bawią się nimi, układają nie tylko zadania matematyczne, ale jakby wchodzą całkowicie w świat swojej fantazji, układają przestrzenne budowle, kodują, programują za pomocą tych klocków. Ekomatik to jest powrót do korzeni. Dlaczego powrót do korzeni? Bo jest to powrót do matematyki na konkretach, pracy z drewnem. To jest to, co było wykorzystywane kiedyś w szkołach. Jest to takie też nawiązanie do przyszłości, ponieważ pozwala nabyć takie umiejętności matematyczne i takie kompetencje, które będą wykorzystywane w przyszłości. Są to takie kompetencje społeczne, współpracy w grupach, myślenia komputacyjnego, rozwija myślenie logiczne, myślenie matematyczne, a także to przestrzenne, które jest tak bardzo ważne w edukacji matematycznej małego dziecka. Ja jako nauczyciel bardzo polecam ten zestaw. Każde dziecko może z tym zestawem odnieść sukces matematyczny na miarę swoich możliwości, a także rozwijać się i poszerzać swoje horyzonty.